Cześć, witajcie na kanale C Q B kropka P L. Dziś przyjrzymy się nożowi Zero Tolerance zero pięć sześć dwa T I. Przejdziemy przez najważniejsze parametry, pokażę Wam go z każdej strony i powiem, do czego najlepiej się nadaje. Więc zaczynajmy! Na początek krótki rzut oka na sam nóż, abyście wiedzieli, o czym będziemy mówić. Dobrze. Przejdźmy teraz do danych technicznych. Długość całkowita tego noża to dwadzieścia jeden centymetrów około. Długość złożonego to dwanaście i dwa centymetra. Mamy tutaj rękojeść wykonaną w pełni z tytanu. Mamy blokadę frame lock. Nóż waży około sto pięćdziesiąt dwa gramy. Nóż posiada klips mocujący. Klips mocujący jest deep carry i możemy go zamontować obustronnie. Mamy tutaj łożyska kulkowe K V T, dzięki temu ten nóż działa naprawdę płynnie i nóż wyprodukowano w U S A. Jeżeli chodzi o ostrze, mamy tu prawie dziewięć centymetrów ostrego, cztery milimetry grubość głowni, całkiem imponujące, ostrze drop point, stal, co ważne, C P M MagnaCut, twardość stali około sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt cztery H R C, ostrze gładkie i wykończenie dwutonowe. Jeżeli chodzi o otwieranie, mamy tutaj dwa sposoby otwierania, z czym tylko jeden jest praktycznie praktyczny i taki najfajniejszy to jest właśnie flipper. Kołek to jest w zasadzie taki element bardziej ozdobny, bo konia z rzędem temu, kto otworzy ten nóż, będzie otwierał tym kołkiem, który jest tak blisko tutaj. To w zasadzie jest taka jedyna rzecz, która w tym nożu mogłaby być lepiej wykonana, ale myślę, że kołek tutaj pełni taką funkcję bardziej ozdobną, a projektant bardzo doświadczony Rick Hinderer, e, zaprojektował ten nóż, żeby właśnie otwierać go flipperem. I teraz do czego najlepiej nadaje się ten nóż? zero pięć sześć dwa T I to folder E D C klasy premium. Idealny dla kogoś, kto oczekuje najwyższej jakości wykonania, niezawodności oraz wszechstronności i takiej jakości, która naprawdę robi różnicę przy codziennej pracy. Sprawdzi się zarówno w codziennych zadaniach, jak i jako element takiej prestiżowej kolekcji. To nóż, którym można pracować, ale, który go, ale którego w ogóle nie chce się schować i chce się go eksponować i pokazywać. I nie bez przyczyny, bo jest to po prostu piękny nóż. I co wyróżnia zero pięć sześć dwa T I? Przede wszystkim super jakość materiałów tutaj zastosowanych. Tutaj nikt nie poszedł na żadne kompromisy. Mamy stal C P M MagnaCut o twardości około sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt cztery H R C. Jest to no super stal, jedna z najlepszych dostępnych na rynku. Super trzyma ostrość, jest odporna na korozję i bardzo, bardzo wytrzymała.
Mamy tutaj e, też dwutonowe wykończenie, które wygląda po prostu pięknie. Mamy mechanizm K V T, który działa bardzo płynnie. Ten nóż po prostu sam wyskakuje po lekkim pchnięciu tutaj tego elementu flipera i działa to po prostu super. Tak jak wspomniałem, kołek tutaj jest bardziej elementem ozdobnym w wypadku tego noża. Mamy tutaj blokadę frame lock z wkładką stalową i ta blokada naprawdę zapewnia solidność, bezpieczeństwo i odporność na zużycie. Mamy tutaj tytanową rękojeść i ta rękojeść ma tutaj fajne takie wyfrezowanie. Ona nadaje taką świetną przyczepność, lekkość i wytrzymałość. Bardzo wygodnie ten nóż trzyma się w dłoni. Mamy tutaj taki mikro jimping, który nie jest zbyt taki widoczny, ale jest bardzo praktyczny. Super się tutaj zapiera kciuk przy takich pracach manualnych. I ten nóż po prostu przez to właśnie też bardzo ergonomiczne wykonanie, frezowanie przez tą rękojeść, która jest bardzo ergonomiczna, pasuje naprawdę do większości dłoni. Super ten nóż trzyma się w dłoni, jest bardzo praktyczny. Na końcu, co warto podkreślić i wyróżnić, jest to projekt Ricka Hinderera. Mówi to samo za siebie. Nóż wyprodukowany w U S A, Rick jest no, jednym z czołowych projektantów w Stanach, bardzo szanowanym. Jego projekty są bardzo unikalne i ten nóż jest naprawdę no, takim klasykiem, który warto mieć w swojej kolekcji. I teraz porównajmy sobie ten nóż. Dla porównania, jeszcze może troszeczkę tu przesunę ten nóż, damy inny model, Zero Tolerance zero czterdzieści cztery, zero zero czterdzieści cztery, troszeczkę mniejszy. Zobaczcie sobie też Kizera tutaj, Militawa, i on jest też świetnym właśnie nożem. Nie może zabraknąć w tym porównaniu niezawodnej, nieśmiertelnej Sebenzy. I jest to pełnowymiarowa Sebenza i dołożymy sobie tutaj Demko, też tytanowy. Zobaczcie, jak te noże się tutaj prezentują. Eee, nawet troszeczkę nam się jeszcze zmieści. Eee, mógłbym Wam jeszcze dać coś do porównania, ale myślę, że tutaj już na tym poprzestaniemy. I tak te noże tutaj wyglądają. Zobaczcie sobie z drugiej strony. Wszystkie takie tytanowe, fajne e, opcje.
I takie naprawdę dobrze wykonane. Wiecie, jak ktoś już szuka takiego noża, tego pokroju, to myślę, że każdy z tych noży spełniłby jego wymagania. Oczywiście mamy tutaj różne pułapy cenowe, ale jak widzicie, żaden z tych noży jakoś tak drastycznie nie odstaje. Mm, są bardzo fajne te wszystkie noże. No, Sebenzę teraz bardzo trudno dostać, jest praktycznie nieosiągalna. Oj, i nam tutaj spadły, ale widzicie, widzieliście, możecie sobie zrobić stop klatkę, nie będę już tego powtarzał. Możecie sobie zrobić stop klatkę i zobaczyć, jak tam one wyglądały. Tak mniej więcej te noże się tutaj nam prezentują. Ok, dobrze. To spróbujmy sobie podsumować. Więc podsumowując, Zero Tolerance zero pięć sześć dwa T I to nóż bez kompromisów. Idealne połączenie jakości materiałów, precyzji wykonania i funkcjonalności. Jest piękny, solidny, ostry i gotowy na wszystko. I tak myślę można podsumować ten nóż. Jeśli szukasz foldera, e, klasy premium, który spełni oczekiwania zarówno w terenie, podczas codziennego, e, edecowania, czy jako część, e, kolekcji premium, ten nóż to praktycznie pewniak. E, projekt Ricka Hinderera mówi sam za siebie i myślę, że każdy, kto będzie posiadał taki nóż w swojej kolekcji, e, z pewnością no, może zyskać uznanie innych kolekcjonerów noży, bo będzie, e, ludzie znają te projekty, więc myślę, że, e, zostanie to docenione, e, posiadanie takiego kąska w swojej kolekcji. Ja myślę, że to wszystko o tym nożu. Ten nóż jest naprawdę bardzo taki fajny, myślę, że też taki ikoniczny. E, dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Pamiętajcie o subskrypcji i jak zawsze trzymajcie się ostro.